Topik i Topcia. <laughs> Mmm, mniam, mm, ale dobre spaghetti. Mmm, pychotka. Topciu, czujesz? Coś bardzo ładnie pachnie. Co to takiego? Hmm, pewnie Topik znowu coś szamie. Mniam, jam, jam, jam. <laughs> I na pewno to tak słodko pachnie. Mm, nie. Mi się wydaje, że to coś zupełnie innego, Topciu. Bo to pachnie wyjątkowo słodko. Mm, no to chodźmy sprawdzić, czy to jedzonko Topika. Dobrze, sprawdźmy to. Mm, nie, to nie to jedzonko. Topiku, co tak pięknie pachnie? Mm, nie mam pojęcia. Ale nie, faktycznie, to nie moje jedzonko. Moje jedzonko pachnie ładnie, ale coś tu pachnie jeszcze ładniej. Nie wiem, co to może być. Anka, a ty wiesz? Hejka! Cześć kochani, z tej strony Anka. Witajcie na kanale Topik i Topcia. No pewnie, że wiem, co tak pięknie pachnie i wiem, że to są nam namsy. Am nam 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 nam. Och, no tak, mogłam się domyślić, że to są namnomsy. Tylko namnomsy pachną tak pięknie. A te to są wyjątkowo wspaniałe namnomsy. Błyszczą jak diamenty albo jak gwiazdy na niebie. To prawda, kochani, nie są to takie zwykłe namnomsy, są to namnom, namnomsy shimmer or glitter. Tutaj możemy znaleźć naprawdę błyszczące, fantastyczne namnomsy. Nam, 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 nam! Razem z wami, z Topikiem i z Topcią, no i piękną laleczką LOL Surprise, dzisiaj otworzę aż trzy takie opakowania z namnomsami w środku. Ja jestem bardzo, bardzo, bardzo ciekawa, jakie namnomsy tam się ukrywają. Ach, najpierw muszę się do nich jakoś dostać. Jest, udało się. I otwierając to pudełeczko, chcę Wam też podziękować, kochani, za wszystkie miłe komentarze. E, najbardziej podobają mi się komentarze, które napisaliście pod filmem Poznajcie moją rodzinkę. Jesteście bardzo mili. No i pod moim zdjęciem, które możecie zobaczyć też w społeczności. Naprawdę bardzo Wam dziękuję, super. E, Okej, kochani, mamy tutaj Shimmer Series, czy serię Shimmer, e, czyli takie błyszczące namnomsy, którymi możemy smarować swoje ciało. Może uda mi się znaleźć jakiegoś namnomsa, zobaczcie, z tej specjalnej edycji. Glitter, lip gloss, NUM NOMS, czyli błyszczyki do ust. Ja bym wolała znaleźć tego Shimmer namnomsa, ponieważ mam w planach, kochani, laleczkę LOL Surprise posmarować takim właśnie pyłem, pyłem namnomsowym i zobaczyć, jak ona będzie wyglądać. Byłoby bardzo fajnie. Ale oj, chyba jest błyszczyk. Pierwsza niespodzianka to błyszczyk. No dobra, może mi się uda w drugiej albo trzeciej znaleźć ten pył taki. Mam tutaj namnomsa w kolorze czerwonym. Są to frytki takie zakręcone.
Ojeny! Pachną, słuchajcie, trochę jak olej. <laughs> Dziwna sprawa. Dobra, i teraz zobaczymy, jak wygląda ten błyszczyk w środku. Mm, nie do wiary, jak on pięknie, kochani, pachnie. Jest to błyszczyk waniliowy i naprawdę pachnie bardzo waniliowo. Chętnie pomaluję sobie nim usta. Fajnie, że one są właśnie w takich szczelnych pudełeczkach. Możemy je włożyć do plecaka, do torebki, zabrać ze sobą do szkoły, a wyglądają one naprawdę bardzo, bardzo uroczo. No dobrze, to pierwsze niespodzianki już znamy, a więc teraz czas na niespodziankę numer dwa. Kolejne mega, mega, mega błyszczące pudełeczko! I słuchajcie, zaglądamy do środka. Ciężko mi trochę się tutaj dostać, ale myślę, że a, sobie poradzę. No, jest, udało się.
<laughs> Ja to normalnie z wrażenia padłam.
No, ja czasami jak zaglądam do jakichś niespodzianek, słuchajcie, to też padam z wrażenia, bo niektóre namnomsy są naprawdę fantastyczne, niektóre w ogóle niespodzianki, jakie znajdujemy w niektórych kulach i w ogóle są ekstra. A co ja tutaj znajdę teraz? Czy to będzie w końcu ten brokat taki? Wow, to jest taki fajny NUM NOMS, zobaczcie! On jest super, bo on jest zamykany i możemy do niego coś schować. A co tu jest? Ach, błyszczyk! Nie ma tego proszku magicznego, tego takiego brokatowego, ale jest piękny NUM NOMS, ale słodziak, spójrzcie! Misiu!
Je, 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 je!
To jest specjalna edycja NUM NOMS, dlatego on jest taki wyjątkowo wspaniały i piękny. Pachnie bardzo słodko. Jak poziomka, naprawdę pachnie cudownie. No i cudownie też wygląda, bo możemy go, zobaczcie, otworzyć. W środku jest naprawdę dużo miejsca. E, możemy tutaj schować na przykład nasz błyszczyk albo coś innego, na przykład pierścionek albo miłą niespodziankę. E, to jest, myślę, bardzo, bardzo słodki, bardzo pachnący, cudowny NUM NOMS. A ten błyszczyk pachnie pomarańczowo, też bardzo słodko, orzeźwiająco. Nie będę go otwierać, kochani, bo w końcu muszę wysłać nagrody pocieszenia dla dwóch osób i stwierdziłam, że właśnie taki błyszczyk będzie fajną nagrodą pocieszenia e, dla dziewczynek, które zajęły właśnie drugie i trzecie miejsce w moim konkursie. Pamiętacie, konkurs był? Chciałabym, skoro już nie mogę trafić tego shimmer, chociaż może mi się jeszcze uda, e, trafić czekoladowy błyszczyk, bardzo, bardzo, bo czekoladowy no to na pewno smakuje i pachnie bardzo fajnie. No i co? Uda mi się w końcu znaleźć ten shimmer proszek, czy nie? Liczycie na mnie? Trzymacie kciuki? Trzymajcie, trzymajcie, bo ja bym bardzo chciała go tutaj znaleźć. A czy on tu będzie? No proszę, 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 niech tu będzie ten proszek. I, i... Nie, no, znowu błyszczyk, słuchajcie, ale mam dzisiaj pecha. I to jeszcze... A! Drugi pomarańczowy, ale to dobrze, będzie sprawiedliwie w tych nagrodach pocieszenia. Obie dziewczynki dostaną właśnie błyszczyki do ust. A tutaj mamy Num Nomsa i jest to NUM NOMS. Ja zaraz zobaczę na ulotce, jak on się nazywa. Muszę cię tutaj znaleźć. Wow, a tutaj zobaczcie ze specjalnej edycji te jakie fajne. Chelsea, Coco, Szoko, Szoko.
Okej, a gdzie jesteś ty? No, pokaż się. To jest Fiona! Fiona Flipover! I ona pachnie jak tofi. No bo jak widzicie, to jest Num Noms, który cały oblany jest nawet tofi. E, ja myślę, że ten Num Noms będzie wyglądał dużo ciekawiej, kiedy go troszeczkę ozdobimy. Bo te wszystkie Num Nomsy zawsze mają, zobaczcie, kokardki albo brokat, a ten taki bidulek nie ma nic, dlatego troszeczkę go zmienimy. Pomaluję najpierw całe to tofi lakierem do paznokci z brokatem.
Ui, ui, będę błyszczący, ale super!
Num Noms już wygodnie siedzi sobie na krzesełku, a ja wam pokażę, zobaczcie, kupiłam taki bardzo brokatowy lakier w Hebe i myślę, że on może być bardzo fajny właśnie do malowania po Num Nomsach albo po laleczkach LOL Surprise, jak chcemy je troszeczkę e, tak obrokacić. No i zobaczmy, jak to będzie wyglądać. Wow, tutaj są, zobaczcie, takie drobinki brokatu, a więc będzie naprawdę błyszcząco. Pomaluję całą tą górną część Num Nomsa właśnie takim e, błyszczącym brokatem. Będzie to tofi <laughs> z brokatem, ale myślę, że będzie to wyglądać naprawdę fajnie. Bardzo, bardzo będzie to błyszczeć. Nie udało mi się znaleźć tego proszku, a więc sobie tutaj, o, zrobię błyszczącego Num Nomsa. Och, teraz wygląda dużo lepiej, ale to jeszcze nie koniec, kochani. Lakier musi dokładnie wyschnąć, a ja w tym czasie mogę wybrać coś, czym mogłabym ozdobić jeszcze troszeczkę mojego słodkiego Num Nomsa. I zobaczcie, kupiłam w sklepie papierniczym takie fajne, samoprzylepne e, cekinki, błyskotki. Są tutaj również kwiatki, są to różyczki, e, są gwiazdki, takie mniejsze kwiatki i takie o serduszka najróżniejsze. I myślę, że taki kwiatek będzie pasował do mojego Num Nomsa. Hmm, jaki by tutaj wybrać kolor? Może taki jasny? Num Noms jest tofi, to będzie miał waniliową różyczkę na uchu. Ach, teraz to już w ogóle wyglądasz bardzo ładnie. No dobra, to może przykleimy mu jeszcze jakiegoś kwiatuszka, żeby wyglądał jeszcze ładniej. Kwiatek różowy i tutaj jeszcze jeden kwiatek w kolorze białym. O, teraz wyglądasz naprawdę przesłodko. Spójrzcie, to był Num Noms bez żadnych dodatków i tak wyglądał fantastycznie, ale myślę, że teraz wygląda dużo, dużo lepiej. Wow, naprawdę wyglądasz fantastycznie. Jesteś najpiękniejszym Num Nomsem, jakiego kiedykolwiek widziałam. Ja to bym bardzo chętnie nagrała więcej takich odcinków z Num Nomsami, bo tutaj pachnie teraz przepięknie.
Aha, moglibyśmy robić metamorfozy Num Nomsów.
Świetny pomysł, Topiku. Może uda nam się nagrać jeszcze jakiś taki właśnie odcinek z metamorfozą Num Nomsa.
Aha, <laughs> dzieciaki, zachęcamy was do zasubskrybowania kanału Topik i Topcia.
Do usłyszenia, promyczki. Miłego dnia! Cześć!
Pa, pa!